Witam serdecznie wszystkich, taką mam przykrą wiadomość Wszystkich Świętych czy Święto Zmarłych. Dzwonił do mnie trzy dni temu Marian Fiederowicz. Był z nami na Filipinach, zrobił głodówkę czterdzieści dni. Oczywiście rak wrócił, silny nawrót. Jeszcze trzy dni temu prosił mnie tutaj o jad skorpiona, który też używam i mam. Wyrażamy całe ubolewania i szacunek dla rodziny, moje kondolencje. Trzy dni temu dzwonił, miał doskonały humor, nie mówił o tym, że ma tak silny nawrót, że ten jad skorpiona próbował się jeszcze ratować jadem skorpiona. Był ze mną na Filipinach, jest to pierwszy uczestnik, który był na Filipinach razem z Bogdanem, więc Bogdan już świętej pamięci zmarł na raka prostaty. Marian, który miał przeszczep szpiku w Londynie, który miał glejaków ponad sto w całym ciele, powrót wrócił, dziesięć lat przeżył. No niestety trzeba ciągle uważać, te choroby wrócą. Ja również byłem na Filipinach, również miałem głodówkę trzykrotnie po czterdzieści dwa dni i ciągle muszę uważać, bo to nie znaczy, jak się wyleczyłeś, to już całe życie będziesz zdrowy. Jest opisane w tej książce ta przygoda. Co jeszcze chcę wam pokazać? Ostatnia przygoda z moich dni tutaj, co znaczy panika i stres. Nie dziwię się, teraz te statystyki rosną, że ludzie umierają w szpitalach. Ja sam jestem przerażony. Pokażę, jak wygląda moja ręka. Złamałem palec oczywiście. Zobaczcie, jak to wygląda. Jak wygląda moja ręka, nie? Po-, pokażę, czym doprowadziłem taką rękę. Oczywiście Agata uprzedzała mnie, że mam iść do szpitala, że mam zrobić zastrzyk przeciwtężcowy, antybiotykowy. Nie poszłem, dzwoniłem do przychodni. Oczywiście pierwsze pytają, czy mam szczepionkę, czy mam książeczkę covidową, czy będę badanie podlegał, czy mi wymaz z nosa zrobią. I ten strach sparaliżował to, że cały tydzień walczyłem, ręka była cała czarna, sina. Zastosowałem środki naturalne, złamałem palec, ropa leciało. Oczywiście przez całe trzy dni byłem na ketonalu silnym, bo z bólu można było głową w ścianę walić. Zastosowałem wiele naturalnych środków, żeby nie iść do tego szpitala. Dzwoniłem teraz na dyżur święta, no ale na dyżurze w Żywcu również pytają się mnie od razu, czy mam szczepionkę, będą mi grzebać w nosie, patyki wkładać, kładą mi go do mózgu, ogląda się te filmiki i również ja podlegam takim strachom i lękom przed tym szpitalem. I po prostu stracę teraz palec, nie wiem, czy go odratuję. Pokażę, co zrobiłem, żeby się uratować. <clears throat> Nie pojechałem do szpitala, ciekła ropa, był straszny ból. Polałem oczywiście D M S O. Oczywiście rozmawiam z Jankiem, znam D M S O, stosuję go od pół roku, czasami jak mam jakieś bóle stawów, kolan, pokazuję, stosuję je Sadus Borsuka na to. Również zastosowałem D M S O, tylko że stężone stuprocentowe. Od razu po wypadku polałem, żeby nie było zakażenia, bo tutaj było zmiażdżone, złamany mam palec i jeszcze dodatkowo brudne, bo to żelazo, oczywiście w polu, wiadomo, bakterie i ciekła ropa. No już teraz po pięciu dniach walki, tutaj bez żadnego oczywiście szpitala, zastosowałem tutaj, już D M S O oczywiście nie stosuję, po rozmowie z Jankiem zastosowałem tutaj jego maść żywokostu, bo złamana kość na odbudowę żywokost, jaśmin, babka lacetowata, stosowałem też trzy dni na noc. Stosuję tutaj rosyjską maść z jadu pszczelego. Stosuję tutaj oczywiście jad skorpiona błękitnego, również z Kuby mam, też stosuję, żeby nie, nie posuwa się choroba. No choroba już nie posuwa, było cała, cała ręka była sina, tak spuchnięta, że palcami nie mogłem ruszyć. No niestety straciłem skórę, nie wiem, czy mi całe ciało odejdzie. Spowodowało to, jest to takie ostrzeżenie dla innych. D M S O jest doskonałe, ludzie stosują pięćdziesiąt procent w rozcieńczeniu. Ja zastosowałem stuprocentowym, dzięki temu no nie mam tężca, nie musiałem się zastrzyku, nie musiałem antybiotyków, nie biorę żadnych antybiotyków, biorę tutaj berberynę, bo mam berberys, stosuję sobie wewnętrznie berberynę właśnie dla organizmu, żeby to właśnie taki antybiotyczny. Cały czas jem listki glistnika, właśnie idę za chwilę zjeść glistnika, żeby nie rozwijała się choroba i nie musiałem zastosować. Agata oczywiście przerażona, wysłała mnie do szpitala, awantura, krzyczała na szpitalu. Mimo to, że znam tych medyków, jestem sam po, po fizjoterapii, po radiologii, mam wszystkich przyjaciół w szpitalu. No, boję się tego szpitala, żeby mi nie założyli respiratora, żeby nie powiedzieli, że mam korona i za dwa, trzy dni mi powiedzą i ogłoszą, że przyjechał z palcem, a umarł na kowida. Także te strachy i lęki dotyczą każdego, również i mnie. I nie poszłem cały tydzień, mimo tak silnego bólu, wolałem zastosować. Piję sobie oczywiście teraz moją herbatkę na uspokojenie. Tak, polecam wszystkim tutaj, z ashwagandy. Wasze zdrowie. Wyciszam się, to wypłukuję cały kortyzol z nerek. Będzie u nas teraz na targach, osiemnastego będę listopada na targach. Mam nadzieję, że palca mi nie obetną, albo nie ogłoszą mnie niedługo, że zmarłem na covidową chorobę. Nie jestem przeziębiony, już ostrzegam na filmie, nie mam żadnego kaszlu ani kataru. Ale pójdę do szpitala, jak się będzie to dalej dziadować, no to niestety mi palec pewnie obetną. Także taką ciekawostkę pokazuję. Zastosowałem wszystkie jodynę, zastosowałem, zastosowałem wszystkie środki teraz naturalne. Oczywiście płynem e, e, tym Rivanolem, oczywiście moczę to cały czas, rano, na noc zakładam. I co najciekawsze, pokazałem, od trzech dni stosuję, pokazuję teraz, smaruję to tym po Rivanolu. Pokaż, pokaż z bliska. Jak smaruję? To jest akurat mąka ziemniaczana, skrobia, o. I tak okładam to tym. I to najbardziej odbudowuje mi ten palec. Zauważyłem po trzech, nie ma sinizny, nie ma nic. I to bandażuję teraz, yy, bandażuję sobie bandażem elastycznym i oczywiście cały czas pracuję. Nie mam czasu odpoczywać, bo mam sezon jabłek, robię, mam zwierzęta, mam fermę, mam byki, no kto im ma dać święto, nawet choćbyś dał trzydzieści złotych na godzinę, to i tak nikt nie przyjdzie pomóc, mimo że mam złamaną rękę, niestety muszę pracować. To jest yy, dla rolnika, ja nie siedzę na kamerce i nie płakam, nie proszę i nie błagam o, o lajki, o serducha, no bo niestety ja pracuję własnymi rękoma. Teraz straciłem to, tego palca. Może jakiś ktoś ma pomysł, to oczekuję jeszcze pomysłu. To akurat ta skrobia, naturalny sposób od wieków. Moja babka stosowała, moja siostra też to akurat jest tutaj, proponuje. I teraz to zawijam bandażem i tak chodzę. I to kapitalnie odbudowuje mi tą skórę. Ciało jest całe martwe, cały palec jest twardy. Spowodowało to D M S O stężone. Świadomie stosowałem D M S O, możliwe, że nie mam przez to tężca, tak powiedziałem. Ale no tak wygląda palec, wygląda tragicznie palec. No bóle już nie ma, w nocy już nie boli, nie jest już spuchnięte, bo rano była taka bania jeszcze trzy dni temu. No i potrafiłem to jakoś naturalnymi środkami wyleczyć. No i oczywiście stosuję jeszcze tutaj, Janki, mam arboretum własnym, stosuję aloes, liść aloesa w ciągu na noc daję tą maść, a w ciągu, po, na południe robię trzy razy opatrunek sobie, daję liść aloesa, ten sok, okładam tym liściem i stosuję również na Filipinach po oparzeniu, stosowałem liść aloesa. Jest to sulkulent, kapitalny również aloes polecam, jak już mówię o biegunkach, nie potrzeba lewatywy, wystarczy jesz takiego liścia, czy dwa liście, czy trzy liście. Stwórca przychodzi o czwartej rano i Boga prosi, żeby przestało i wyczyści się z ciebie wszystko. Także ja jestem akurat przeciwnikiem lewaty, bo ich sam osobiście nie lubię. Wyjeżdżamy teraz na Kubę w lutym, także przy okazji tego filmiku zapraszam, na najnowsze nasze octy zapraszam. I mam nadzieję, że mój palec wyzdrowieje, bo muszę jechać do Sandomierza. Już mnie tam wzywają, mam dwadzieścia ton jabłek, mam dwa hektary jabłoni, dlatego będę ogłaszał, teraz będę chyba rozdawał te jabłka za darmo, bo już w tym stanie palca nie jestem w stanie tego zrobić, palec boli. Także będę ogłaszał na filmikach, kto będzie chciał, to będzie mógł przyjechać sobie nabyć te jabłka tam, jedynie za zerwanie tym ludziom zapłacić, bo mamy tych jabłek ogromność. Jak ktoś ma jakiś pomysł na mój palec, to po, po, pole, po, polecam, polecam tutaj jakąś uwagę dla mnie. Powiedzcie na, na pod filmikiem, bo, bo może zastosujemy coś na palec, żeby go odratować. No ciało już nie odratuje, jest ciało całe martwe, praktycznie odchodzi, odchodzi cała głęboko poparzone jest D M S O. Stosowałem go przez trzy dni to D M S O, na noc polewałem i zawijałem bandażem. Normalnie to owijałem, smaruję i smaruję maść borsuka lub inną maść, czy z arniki. Stosowałem również tutaj maść z arniki. No niestety już w tym stanie poparzenia ciężko mi odratować, ale palec nie rwie. Cały czas pracuję i mam nadzieję, że mi się zgoi i że niedługo nie ogłoszą tutaj, że, że odeszłem z tego świata na, na, na koronawirusa. Także ja zaznaczam, że miałem tylko palec chory. I nie wiem, co się stanie dalej, czy będę musiał iść do szpitala, czy nie. Ale w ten filmik mówię i ostrzegam tych ludzi. Teraz jak, jaka panika panuje, jaki strach. Ja również tego strachu się tak boję, tak boję się, że mi do nosa włożą patyki, boję się, że będą żądać ode mnie szczepień, że mnie siłą zaszczepią i nie idę do tego szpitala. Mimo to tak ciężkiego bólu i takiej przypadłości pewnie zrobiliby mi prześwietlenie, założyłbym ją do, do gipsu, no i ręka już by się pewnie po tygodniu goiła. A teraz będzie to leczenie trwało miesiącami, jak nie wiem czy dłużej, bo ten palec bardzo y, ciężko teraz będzie odbudowa tej całej tkanki. Nie wiem, czy odbuduje się skóra nowa, czy nie po tym sparzeniu y, tym, tym D M S O. Także pozdrawiam wszystkich świątecznie, w tym, w tym święcie Wszystkich Świętych. Odpoczywajcie, y, wspominajcie na znajomych, odwiedzajcie te groby. Nasz Marian, oczywiście opisany w książce, zaznaczam, współczuję kondolencje całej rodzinie. Trzy dni temu jeszcze rozmawiałem z nim. Zmarł, także e, przeżył dziesięć lat. Tak ciężką chorobę. Głodówka akurat w tym czasie mu bardzo pomogła. Nie wiem, jak żył dalej, nie wiem, czy miał dietę, nie wiem, co, co robił, czy pił alkohol, czy jadł mięso. Tego już nie wiem, co on dalej robił. No ale niestety kolejny uczestnik moich wypraw, Bogdan pierwszy, który zmarł po siedmiu latach, Marian po dziesięciu latach. Niestety te choroby wracają i nie unikniemy tego, nawet od, od zdrowo się odżywiając, ale ciągle żyjemy w stresie i mamy takie środowisko, jak mamy. Pozdrawiam wszystkich świątecznie i dziękuję. Jakieś uwagi do mojego palca, to oczekuję na wasze uwagi. Dziękuję, pozdrawiam serdecznie. Hej.